Dobra, orka, orka. Cenik. Mamy dowód na killaurę. Widzowie. Bardzo ciekawą, interesującą. Nie mamy niku. Bardzo fajna aura. Podobuje mi się. Bardzo pomysłowo wszedł. Fan Minecrafta, chodź, chodź, chodź. Ja chcę zobaczyć nick po prostu jego. Dobra, mamy nick. Ta, a nie, to jest Marina! Wiecie, kto to jest? To jest taki gościu z 1.15. Odpalony full. Ale nie boimy się. Jak najbardziej. Ma bardzo charakterystyczny skin i go pomyliłem z fan Minecrafta. Ale fan Minecrafta też jest odpalony. Też jest odpalony. Aż się przestraszyłem. Mam po... O, Elka, Elka, Elka. Gościa z Elką warto zabić. Wyjdź, wyjdź na PvP. Wyjdź, wyjdź. Tak, dokładnie. Mamy siłkę wypitą, trochę straconą, mogę powiedzieć. Przyznać, powiedzieć. Ale Mariny się nie boimy akurat na tym trybie. Ale gościu widać było, że odpalony. Widzieliście, tam jest trawa. Tu jest trawa, przez którą ja bić nie mogę. Co jest bardzo słabe ze strony. Ale widzicie, to jest trawa. On mnie przez tą trawę z łatwością bił. Ale no, ja się nie czepiam, bo to jest gościu, który nie umie grać. Z 1.15 wiem to. Chodź, chodź, chodź Marina. Chodź Marina. Ban jest blisko. Ban jest blisko, dokładnie. Marina. I teraz, gdybym nie grał z odrzutem... Widzicie? Nie lecisz, kochanie. Ja mam odrzut dwójkę. Pog. Odrzut W. Siłkę sobie wybijemy. Okej. Kurde, znowu siłkę zmarnowałem te. Chodź, chodź, chodź. Zbieram. Luzik. A ja poczekam na bana. Na bana. Gościu się jara, że siłkę wypiłem. Niemalże darmową. Oj, przepraszam. Tego zelką musimy.
A! Tu już jestem w sensie ja się tego boję akurat. Nie chcemy jeść refów. A o, jego mamy bilet dalej. Nie chcemy jeść refów na odpała. Wyjątkowo na to pluję. W sensie tutaj wam dowód dam na pewnie na końcu filmu, że jest zgłoszony i pewnie przyjęte będzie. <laughs> XD. My chcemy tylko bana dla niego. O! Bardzo ciekawy odpał. Charakterystyczny. Tu będzie ginął mój kolega, nie! Gościu nie leci w ogóle. Jemy refa. Tym razem. Ej. Jest zmniejszony damage na niego. A zarazem tu moi koledzy pomogli. Ty, mój team gra. Co jest? O kurde. To nie mój team. Kto to jest? To fan Minecrafta jest. Dobra. XD. <laughs> Czekajcie, musimy mieć niki. Niki musimy mieć. Bardzo goście odpaleni są, więc potrzebujemy jednego niku. Dobra, i wracamy. Nie mamy niku. Nadal. No nie, nie wchodzi kryt. O kurde. 3v1 mamy. Dobra. <laughs> Mamy odpałków, ale biją z dużej ilości kratek. Ktoś jest ode mnie. Bardzo widoczna aura.
Marina. Bardzo rozpoznawalny skin. <laughs> Bardzo ciekawa walka. Może 2v1, ale jest na odpała. Jest. Jest bardzo duża przewaga liczebna z mojej strony. Najwyraźniej. Nie mamy ników tego drugiego. Najgorzej. Wiecie, że to są odpały? W sensie ja to... Nie wszyscy bana dostaną, ale jeden dostanie. Ten Marina dostanie na pewno, bo to jest odpał. W sensie tak się bić nawet nie da. Więc filmik ląduje na forum. Z pewnością. Ten gościu, widzicie? Ten. Tu daje tak, taba. Fan Minecrafta. Oj. Oj, oj, oj. Nie mamy tego. Ognioodporność. Ohohoho! Aimbot. Fan Minecrafta, mamy nick. Ten jest odpalony, ten drugi jest odpalony, więc bierzemy na daleko. Widzicie? 6 kratek. I przez roślinkę. Nie mamy ników. I aimbot. Aimbot jest. Nie leci. Pog. Bijemy fan Minecrafta. Siłkę pijemy. Nie jemy refów. Jemy refa jednak. Dobra, uratowała mnie perełka. Musimy mieć wyraźny dowód niku. Tego drugiego bardziej. Bardziej mi zależy na tym.
Marina? Co, on ma zmieniane skiny jakieś? Ej. Jakie odpały. Nadal mówicie, że serwer Crafted to bardzo dobry serwer? Na którym nie ma cheaterów? No, kto co lubi. A! Bardzo fajne cheat. Dobra, potrzebujemy ników bardziej. Ale będzie odrzucone póki co. Niestety. Ale no tutaj orką się nie musimy przejmować. Bardziej się... To jest chyba K4 Pets, czego nie jestem do końca pewien. Sobie to zmienimy. Okej, Dawo. Nie, musimy mieć niki. Marina dostanie na pewno. Chcę niki po prostu. Fan Minecrafta i tak bana dostanie za współpracę z cheaterem. Dobra. Ameno. Nie leci. Dobra. Dzięki za nick. Dzięki za nick. Dzięki za nick. <laughs> Jezu. Dobre cheaty. Tak. Let's go. Na forum będzie odrzucone. Tak, z pewnością. Ja mam haki. XD. No to ja się idę. To ja idę rzucać. Miłych banów, kochani. Oczywiście osoby na publicznym, bo to będzie też na publicznym, na razie idzie na forum, będą po prostu pokazane screeny, gdzie będzie odrzucone podanie na 3 kurde skarga przyjęta. Więc trzymajcie się, do usłyszenia, ja się nie biję z cheaterami. Elko, elko.